Świeczka się świeci, a ja oglądam vlogmas u Andziaks. Elegancko, nie? O, świeci się, a tam dziadu! Jak zawsze Fortnite O G. pięćdziesiąty pierwszy level już mam wbity, no trzeba wbić chyba sto czterdzieści, żeby mieć wszystko. No, taką postać odblokowałem. Elegancką. O, patrzcie to. What you doing, bro? Gramy w Shadowa. Piosenki świąteczne lecą. Oczywiście jest teraz wyciszony, żeby nie zbanowali filmu. Czwarty poziom Talion ma. Secik, proszę bardzo, outfit Taliona na dzisiaj tak się prezentuje. Maczek, drwal z chrzanu z podwójnym mięsem i oczywiście do tego książulowce. No oczywiście, klasycznie. Zobaczymy, jak to wygląda. No wygląda wysokokalorycznie. O, tak bym powiedział. Lecimy, herbata. No niestety dzisiaj też vlogmas będzie krótki. No powiedzcie sobie szczerze, no czym ja mam nagrywać, jeżeli ja nie mam... No dobra, dzisiaj czas miałem, ale... Jutro jest szkoła, nie? No ostatni tydzień. Jaka... Najpierw powiedzmy o herbatę Earl Grey. A, szkoda gadać. No czym ja mam nagrywać? Ja bym najbardziej, szczerze mówiąc, chciał, jakby były ferie nagrywać daily. Ale no to już nie byłyby vlogmasy, a vlogmasy to są fajne, bo większość YouTube... O! Nie, dobra. Seria jeden klocek, królik. Większość youtuberów nagrywa dlatego vlogmasy. Na przykład Andziaks lub Wersow, tak mi się przynajmniej wydaje. I większość tak osób mówi dlatego, że może nie wiem czy wiecie, ale w grudniu jest najwięcej, najwięcej się zarabia i największa jest oglądalność filmów. Jednakże ja na filmach swoich nie zarabiam, a oglądalność mam większą na kanale Lego, więc nagrywam to z czystej przyjemności. No więc no niestety tak to wygląda. Proszę bardzo, dzisiejszy dodatek. Niesamowity, nie? Wow. Oczywiście będę dzisiaj czytał Silmarillion, ale jeszcze nauki jest dużo. Przenieśmy sobie na piętnasty, bo już nawet tego nie zmieniam. Zapominam czasami po prostu o tym. piętnasty, proszę bardzo. Nie pamiętam jak było rano, ale wam pokazywałem świeczkę. To teraz tak to wygląda. No już mało tego jest. Na pewno fajna świeczka, muszę polecić. Za osiem złotych z Pepco. Faktycznie pachnie. No. Może kupię nawet kolejne. A tu Cola Zero. Fit oczywiście, no wiadomo, wiadomo, przecież... No dobra. Teraz chwilę z kolegami pogram Rocketa, no i oczywiście będziemy kończyć. No to jest krótki vlogmas, chociaż może wam jeszcze zaraz nagram, jak będziemy grać. Taką jakąś akcyjkę. Tak położę na biurku i nagram. Możliwe, że tak zrobię, no.
Koniec vlogmasa, pozdrawiam, proszę bardzo. Yy, Maćka i Mateusza. Ci, co wiedzą. Mango, trzymajcie się na razie, siema, dzisiaj krótki vlogmas, jednakże treściwy. Nie, no nie treściwy, ale może być. Jutro może będzie dłuższy, ponieważ jest poniedziałek. Możliwe, że wrzucę też jutrzejszy vlogmas później, bo jednak ja kończę o gdzieś czternastej trzydzieści, ale możliwe, że jutro gdzieś pojedziemy do sklepu. Więc dobra, trzymajcie się na razie, siema. Bom, bom, bom!